W związku z tym, że święta Bożego Narodzenia coraz bliżej i u mnie nie mogło zabraknąć świątecznego akcentu. W całym ferworze bożonarodzeniowych przygotowań nie mamy czasu myśleć o pochodzeniu tradycji, którą przecież nieświadomie kultywujemy. Zakup i pakowanie prezentów, pieczenie ciast, przygotowywanie dwunastu wigilijnych potraw – to wszystko zajmuje nam tyle czasu, że chwil na refleksję brak. A szkoda, bo ze świętami Bożego Narodzenia związanych jest kilka ciekawostek, które dziś Wam przybliżę. Skąd w ogóle wzięła się tradycja świąt? Święta Bożego Narodzenia, jak zresztą niemal wszystkie chrześcijańskie ceremonie, zastąpiły wcześniejsze uroczystości słowiańskie. dwudziestego drugiego grudnia to nie tylko początek kalendarzowej zimy, ale także najkrótszy dzień w roku. Każdy następujący po nim dzień jest już tylko dłuższy. Wiedzieli o tym także dawni Słowianie, którzy w porze zimowego przesilenia rozpoczynali huczne, bo trwające przeszło tydzień, obchody świąt związanych z narodzinami nowego słońca. W zależności od regionu i czasu obchody te nazywano świętem godowym, szczodrymi godami, świętami zimowego stania słońca bądź kolendą. Obchody Szczodrych Godów i Bożego Narodzenia w wielu aspektach są do siebie bardzo podobne. W czasie Szczodrych Godów dawni Słowianie zaprzestawali pracy fizycznej po to, by skupić się na relacjach z najbliższymi. Powszechne było przyjmowanie gości, dawanie sobie prezentów i śpiewanie tradycyjnych pieśni. Świętowano do tak zwanego Szczodrego Wieczoru, który przypadał na dzień przed dzisiejszym świętem Trzech Króli. Jak więc nie trudno policzyć, Szczodre Gody trwały około dwóch tygodni, co w zasadzie jest adekwatne do przerwy świątecznej, jaką my mamy aktualnie. Wracając jednak do Szczodrego Wieczoru. Tradycją było rozdawanie dzieciom i krewnym upominków i tradycyjnych pierogów zwanych szczodrakami. Dzisiaj Święto Trzech Króli też niesie za sobą taką tradycję, że dzieciaki dostają od trzech mnichów jakiś drobny prezent. Ważnym elementem święta godowego były również zwyczajowe pochody kolędników, którzy obchodzili okoliczne domostwa z życzeniami pomyślności na nowy rok. Gospodarze oczekiwali tej wizyty z niecierpliwością, gdyż była ona gwarantem urodzaju w przyszłym roku. Znakiem rozpoznawczym grup kolędniczych była charakterystyczna gwiazda, będąca w pierwotnym zamyśle symbolem triumfującego słońca. Zmieniające się słońce i czas przejścia jednego roku w drugi w słowiańskich wierzeniach sprzyjały łączności pomiędzy światami. Z okazji święta godowego zmarłych wypadało zaprosić do wigilijnej wieczerzy. Reliktem tych przekonań jest przetrwały do dziś zwyczaj zostawiania przy stole wigilijnym pustego miejsca, które w pogańskiej interpretacji przeznaczone było właśnie dla rodowych przodków, a nie tak jak dziś dla zbłąkanego gościa. Dawni Słowianie wierzyli również w to, że zwierzęta mogą być pośrednikami w przekazywaniu informacji od przodków z zaświatów. W wierzeniu tym można doszukiwać się początków powszechnego dziś przekonania, że w Wigilię zwierzęta mówią ludzkim głosem.
Wraz z nastaniem na słowiańskiej ziemi chrześcijaństwa poszczególne tradycje godowe zaczęto interpretować na nowe sposoby. Szczodre gody z biegiem czasu przekształciły się we współczesne obchody Bożego Narodzenia. Jezus Chrystus wraz ze swymi domniemanymi narodzinami w tym czasie zdołał w jakiś sposób przyćmić postacie Swarożyca, Dać Boga i Swaroga, czyli słowiańskich bogów związanych z kultem słońca. Niemniej jednak zauważyć można wiele wspólnych aspektów Szczodrych Godów i Bożego Narodzenia, jakie celebrujemy obecnie. Poza wspomnianymi już kolędnikami, pustym miejscem przy stole czy mówiącym zwierzętom, wspomnieć należy również o symbolice liczby dwanaście. Liczba dwanaście bezpośrednio wiąże się z tym, że kalendarzowy rok składa się właśnie z dwunastu miesięcy. W czasie wigilijnej wieczerzy przyjęło się, że na stole powinno znajdować się właśnie dwanaście różnych potraw. Każda z nich była dziękczynieniem za jeden miesiąc minionego roku. Co ciekawe, na czas od Wigilii do Dnia Trzech Króli, czyli okresu, kiedy trwały szczodre gody, składa się dwanaście wieczorów, nazwanych w tradycji mianem świętych wieczorów. Wiedzieliście o tym? Nieodłącznym elementem świąt jest oczywiście choinka. To chyba taki najbardziej rozpoznawalny symbol Bożego Narodzenia. Chociaż wydaje się, że tradycja ubierania choinki towarzyszy nam od wieków, to zwyczaj ten pojawił się u nas stosunkowo niedawno. Jest wiele teorii na temat genezy zwyczaju dekorowania choinek. Niektórzy uważają, że historia choinki bożonarodzeniowej sięga jeszcze czasów antycznych. W starożytnym Rzymie mieszkańcy podczas obrzędów, by udobruchać Boga urodzaju, ozdabiali drzewa liściaste bluszczem i laurem. U Celtów taką rolę pełniła jemioła. Egipcjanie z kolei, świętując najkrótszy dzień w roku, znosili zielone liście palm daktylowych do swoich domów jako symbol triumfu życia nad śmiercią. Prasłowianie, celebrując Szczodre Gody, stroili tak zwanego diducha, czyli snopek siana wykonany z ostatniego ściętego zboża. Ozdabiali go kolorowymi suszonymi liśćmi, barwnymi kamykami, kawałkami metalu i owocami. Z nadejściem wiosny rozpoczynano siewy od nasion z tego właśnie snopka. W niektórych rejonach, podobnie jak u Celtów, wieszano pod sufitem jemiołę. Choinki, głównie świerki i jodły, pojawiły się w naszej tradycji znacznie później. Legend na temat choinki jest kilka. Jedną z nich jest legenda o świętym Bonifacym. Na początku ósmego wieku cała Europa na zachód od Renu była już chrześcijańska. Odważni misjonarze zapuszczali się w niedostępne niemieckie lasy i próbowali nawracać pogan. Największe sukcesy odnosił mnich z Anglii, znany pod zakonnym imieniem Bonifacy. Nawracając pogańskie ludy, ściął potężny dąb, który dla Germanów był de facto świętym drzewem. Upadający dąb zniszczył wszystkie rosnące wokół niego drzewa, za wyjątkiem jednej małej jodełki. Widzicie, ta mała jodełka jest potężniejsza od waszego dębu i jest zawsze zielona, tak jak wieczny jest Bóg dający nam życie wieczne. Niech ona przypomina wam Chrystusa, miał powiedzieć w trakcie kazania misjonarz. Czy tak było naprawdę?
Nie wiadomo. Istnieje też legenda góralska, która głosi, że pomysłodawcą świątecznej choinki był, uwaga, niedźwiedź. W dniu narodzin Chrystusa zwierzęta postanowiły obdarować dzieciątko Jezus. Niedźwiedź niestety nie miał żadnego prezentu, więc wymyślił, że podaruje mu małą jodełkę. W trakcie wędrówki do miejsca narodzin Chrystusa drzewko namokło, a w związku z tym, że było zimno, utworzyły się na nim sople lodu, które w blasku księżyca przypominały piękne ozdoby. I właśnie tak, według góralskiej legendy, pięknie przystrojona choinka stała się symbolem narodzin Chrystusa. Popularyzację zwyczaju ubierania choinki bardzo często przypisuje się Marcinowi Lutrowi, niemieckiemu reformatorowi religijnemu. Wszystko to za sprawą świątecznej ryciny, która przedstawia rodzinę Marcina Lutra zasiadającą przy stole z choinką. Podpis pod obrazem głosi: Luter z rodziną w Wittenberdze w bożonarodzeniowy wieczór tysiąc pięćset trzydziestego szóstego roku. Współcześni badacze doszli jednak do wniosku, że rycina jest fikcyjna. Dowodem na to ma być fakt, że chociaż w tysiąc pięćset trzydziestym szóstym roku znano już zwyczaj ubierania choinek, to nie kultywowano tego zwyczaju w domach mieszczańskich. Przypisywanie popularyzacji tej tradycji Marcinowi Lutrowi jest więc tylko dobrze utrwaloną legendą. Jak więc było naprawdę? Najstarsze informacje o drzewku przyozdabianym na Boże Narodzenie w formie, którą znamy dziś, pochodzą z piętnastego i szesnastego wieku z kazań kościelnych. W tamtych czasach mieszkańcy Alzacji ustawiali w domach drzewka iglaste i przyozdabiali je naturalnymi ozdobami, takimi jak jabłka, ciasteczka czy ozdoby z papieru. Do Stanów Zjednoczonych, w których obecnie choinki są de facto bardzo popularnym elementem dekoracji świątecznej, drzewko przywędrowało dopiero w siedemnastym wieku. Zwyczaj przywieźli niemieccy żołnierze, biorąc udział w walkach o niepodległość w U S A. Jeśli chodzi o Polskę, to choinki zagościły u nas na stałe dopiero na początku dziewiętnastego wieku. Zwyczaj ten przywędrował do nas z Niemiec i początkowo był kultywowany głównie w dużych miastach. Pierwszym miastem na terenie Rzeczypospolitej, gdzie u schyłku siedemnastego stulecia zaczęto dekorować choinki, był Gdańsk. Zwyczaj ten niestety nie rozprzestrzenił się wtedy na inne regiony Polski. Stało się to dopiero kilka lat później. Początkowo choinkę można było spotkać głównie u warszawskiego mieszczaństwa. Stamtąd zwyczaj przeniósł się do domów polskiej szlachty i magnaterii. Co lubili przystrajać Polacy? Drzewkiem była najczęściej jodła, którą gospodarz przynosił w wigilijny poranek. Nie zapominajmy, że nie było wtedy bazarów, na których można było kupić świąteczne drzewko, w związku z czym gospodarz, który chciał mieć w domu choinkę, musiał udać się po nią do lasu. O takiej choince mówiono, że jest ukradziona innemu światu, bowiem za taki świat uważano las. Ukradziona choinka miała przynieść złodziejowi szczęście. Na wsi choinki pojawiły się dopiero w okresie międzywojennym, wypierając tradycyjną polską ozdobę, jaką była podłaźniczka.
Czym była podłaźniczka? Było to nic innego jak przyozdobiony czubek jodły, świerka albo sosnowa gałązka, którą wieszało się pod sufitem. W wigilijny wieczór dzieci wieszały na gałązkach podłaźniczki ciastka, czekoladki, owoce, jabłka, kolorowe opłatki czy słomiany łańcuch. Wierzono, że podłaźniczka ma magiczną moc i uchroni dom od chorób i nieszczęść. Wyschniętej ozdoby nigdy nie wyrzucano, a jej pokruszone gałązki dodawano do zwierzęcej karmy lub zakopywano w polu, wierząc, że przyniesie to urodzaj. Przez swoją zieleń zachowywaną nawet w zimie, w kulturze choinka traktowana jest jako symbol życia, odradzania się i płodności. Dla wierzących stała się ona chrześcijańskim symbolem drzewa rajskiego. Nie bez znaczenia są również ozdoby choinkowe, które na choince wieszano. I tak na przykład gwiazda betlejemska umieszczana na szczycie była symbolem światła, które prowadziło do domów zbłąkanych wędrowców, wskazując im właściwą drogę. Oświetlenie choinki. Wierzenia ludowe zakładały, że światło choinkowe broniło dostępu złym mocom do domu i odwracało nieżyczliwe spojrzenia ludzi. Jabłka, które były bardzo często na choince wieszane, oznaczały biblijny zakazany owoc, którym kuszeni byli Adam i Ewa. Dzwonki miały przynosić dobre nowiny. Anioły wieszano, aby zapewnić domownikom opiekę, a papierowe łańcuchy miały przypominać o zniewoleniu grzechem. Dziś mało kto dekoruje choinki jabłkami czy papierowymi łańcuchami. Zamiast tego mamy wymyślne bombki. Jeśli chodzi o bombki, początki produkcji bombek datuje się na tysiąc osiemset czterdziesty siódmy rok, a pierwsze zostały wykonane w Niemczech przez Hansa Greinera. Legenda mówi, że rozpoczął on tworzenie szklanych wydmuszek, ponieważ nie stać go było na kupno tradycyjnych wówczas ozdób. Do Polski początkowo bombki sprowadzano z zagranicy, głównie z Norymbergi, która była ich prawdziwym zagłębiem. Pierwsze bombki choinkowe rodzimej produkcji pojawiły się u nas dopiero w dziewiętnastym wieku. Produkowano je z dmuchanego szkła. Początkowo miały proste formy, takie jak owoce, orzechy. Później wzornictwo wzbogacono o przedmioty codziennego użytku, buciki, parasolki, postaci zwierząt, instrumenty muzyczne. Na pewno pamiętacie z czasów dzieciństwa te kolorowe, przaśne, w różnych kształtach i barwach bombki, które wieszało się na choinkach. Nie wiem, czy wiecie, ale obecnie Polska jest potentatem w produkcji ręcznie robionych bombek. Prawie cała produkcja trafia na eksport, głównie do U S A, ale także do Japonii, Kanady, Wielkiej Brytanii, Francji, Rosji, Skandynawii czy Austrii. Z choinkowych ciekawostek dodam jeszcze, że pierwsza choinka na placu Świętego Piotra w Watykanie pojawiła się dopiero na Boże Narodzenie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, czyli w czwartym roku pontyfikatu Jana Pawła drugiego. Dlaczego tak późno? Ponieważ w Watykanie nie było takiej jak w Polsce tradycji Wigilii Bożego Narodzenia i choinki. Jan Paweł drugi, wprowadzając tradycję choinki na placu Świętego Piotra, podkreślał, że jest ona symbolem drzewa życia, tego, o którym mowa w Księdze Rodzaju, a ponieważ udekorowana jest lampkami, jest symbolem światła.
Od tego czasu choinkę do Watykanu każdego roku przysyła inny region Europy. Polska miała swój czas w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, przywieziono wówczas drzewo z polskich Tatr. W tym roku na watykańskim placu stanęła choinka z południowo-wschodniej Słowenii. Jest to majestatyczny świerk o wysokości dwudziestu ośmiu metrów i średnicy siedemdziesięciu centymetrów. Kolejnym elementem, który nieodłącznie kojarzy mi się ze świętami Bożego Narodzenia, jest betlejemska szopka. Tradycja tworzenia szopek wywodzi się z Włoch, a konkretnie z Asyżu, gdzie święty Franciszek z okazji Wigilii Bożego Narodzenia w roku tysiąc dwieście dwudziestym trzecim zorganizował pierwszą na świecie żywą szopkę. Została ona umiejscowiona w Greccio, w grocie niedaleko klasztoru. Znajdował się tam naturalnej wielkości żłobek, zwierzęta oraz ludzie odgrywający rolę świętej rodziny. Dzięki temu święty Franciszek zamierzał przybliżyć mieszkańcom tajemnicę narodzenia Chrystusa. I choć Franciszek stał się popularyzatorem szopek, to jednak nie są one jego wymysłem. Za pierwszą szopkę odpowiedzialna jest cesarzowa Helena i to sporo wcześniej, bo w latach trzydziestych czwartego wieku. Cesarzowa nakazała wybudować w betlejemskiej grocie żłobek z marmuru, który miał upamiętniać narodziny dzieciątka. Kilka lat później grotę przebudowano na stajenkę, w której umieszczono rzeźby świętej rodziny i pastuszków. Ponieważ w pobliżu wypasane były prawdziwe zwierzęta, szopka szybko zyskała na popularności i była odwiedzana przez pielgrzymów. Z czasem tradycja budowy szopek rozpowszechniła się na cały świat. Jeżeli chodzi natomiast o żywe szopki, których inicjatorem faktycznie był święty Franciszek, we Włoszech są one nadal bardzo popularne. W przedstawianiu sceny narodzin Jezusa z udziałem ludzi i zwierząt biorą udział mieszkańcy miasteczek, w których dana szopka się znajduje. Są to często bardzo duże przedsięwzięcia, w których udział bierze nawet pięćset osób. Chcecie jeszcze kilka smaczków związanych z nadchodzącymi świętami? Bardzo proszę. Smaczek numer jeden. Boże Narodzenie ma różne znaczenia na całym świecie. Na przykład Wigilia w Japonii to dobry dzień na smażonego kurczaka i kruche truskawkowe ciasto. Pamiętam, jak byłam zaskoczona, kiedy kolega z Japonii opowiadał mi, że w święta spotyka się nie z rodziną, a ze znajomymi i wspólnie idą do K F C na hot wingsy. Smaczek numer dwa. Wizerunek świętego Mikołaja lecącego saniami powstał w roku tysiąc osiemset dziewiętnastym i został stworzony przez Waszyngtona Irvinga. Tak, tego samego Irvinga, który wymyślił jeźdźca bez głowy. W ogóle, jeśli chodzi o Mikołaja, to nie zawsze był on ubrany na czerwono. Przed latami trzydziestymi istniało wiele różnych odmian Mikołaja w różnych kolorach. Niektórzy uważają, że współczesny wizerunek Mikołaja został stworzony przez Coca-Colę, ale nie jest to do końca prawda. Oryginalny czerwony Mikołaj stał się popularny w U S A i Kanadzie dopiero w wieku dziewiętnastym i to dzięki wpływom karykaturzystów. Trzeci smaczek.
W tysiąc dziewięćset czternastym roku, podczas pierwszej wojny światowej, w okopach pomiędzy Brytyjczykami i Niemcami doszło do słynnego rozejmu bożonarodzeniowego. Nie wiem, czy o nim słyszeliście, natomiast jest to bardzo fajna sprawa i warto o niej wspomnieć. Żołnierze wymieniali się prezentami przez neutralną ziemię niczyją, a także grali razem w piłkę nożną. Można? Można. Smaczek czwarty. W roku dwa tysiące dziesiątym, w okresie świąt Bożego Narodzenia, rząd kolumbijski udekorował dżunglę światłami. Drzewa zapaliły się. Piąty smaczek. Do Holandii Sinterklaas, czyli holenderska wersja świętego Mikołaja, przybywa nie z bieguna północnego, a z ciepłej Hiszpanii. Smaczek szósty. Jeden na trzech mężczyzn czeka z zakupami prezentów świątecznych pod choinkę aż do Wigilii. To byłoby na tyle. Jeśli nie jesteście zapaleńcami, którzy trzymają choinkę w mieszkaniu aż do Wielkanocy i nie macie pomysłu, co z nią zrobić, może zainteresuje Was akcja Choinka dla Zoo. Niektóre ogrody zoologiczne zbierają choinki i używają ich jako pożywienia dla zwierząt. Rozejrzyjcie się w swojej okolicy. Może jest taka potrzeba. Trzymajcie się. Wesołych świąt.